Trochę dziwne, no.
Czekaj, weź włącz. O, dobra. Przejść się. Miejsca, gdzie Iza przyjeżdżała z tym kurwa cfelem. Są ich kurwa setki, nawet tysiące. Wszystko się źle kojarzy dla mnie, bo doskonale o tym wiem.
I szklarnie mają, nie?
Wejdziesz na lód?
Słucham?
Wejdziesz na lód?
Zimno mi.
Chodź, pójdziemy na tamtą molo, tam są ławki.
Tam?
No.
Nie, tutaj.
No chodź, może gdzieś tam będzie.
Przestań, ja nie łażę. Taki kawał jakaś chyba szklanka.
No patrz, widzisz, tu za trzciną jest, widzisz?
Dobra, nie, chodź tu. No. Jaraj, jak miałeś jarać i idziemy. Tu do wodowania.
W tym roku ani razu na lodzie nie byłem. Ła.
Weź się tak przebiegnij. I tylko nogi jak Jezus byś biegał po wodzie. <laughs> Może tam pójdziemy do nich, zobaczymy, co tam jest. Ta restauracja.
Na górę?
No.
Byłem parę razy w łazience tylko, żeby nabrać wody albo coś. Tam jest restauracja, trzeba zamawiasz jedzenie i jesz.
To jest. Ciekawe, czy jest schabowy z kapustą.
Myślę, że na pewno coś takiego tam mają. Schabowy z kapustą?
No.
A wiesz, że nie serwują takich rzeczy, ale zjadłem. W takim zestawieniu, nie?
No, schabowy i kapusta.
Schabowy kapusta. Dwa razy na żołądek.
Kapusta, tak. Dobra, ja idę powoli.
Idziesz po schabowego?
Nie,
Ty, Dawid, powiem tobie, że nie uciekaj, chcę ci coś powiedzieć. Przez to, co mi zrobili ludzie, mam tyle twarzy, kurwa, że aż sam w to nie wierzę.